Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematem kodu błędu P zero dwa trzy dwa, który oznacza problem z obwodem wtórnym pompy paliwa. W filmie wyjaśnię, co oznacza ten kod błędu, jakie są jego możliwe przyczyny oraz jak go naprawić. Pokażę Wam również, jak zdiagnozować problem za pomocą narzędzi diagnostycznych. Jeśli macie problemy z kodem błędu P zero dwa trzy dwa, to ten film jest dla Was. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kodzie błędu P zero dwa trzy dwa, który oznacza problem z obwodem wtórnym pompy paliwa. Obwód wtórny pompy paliwa to część układu paliwowego, która odpowiada za dostarczanie paliwa do silnika. Składa się on z pompy paliwa, czujnika ciśnienia paliwa, regulatora ciśnienia paliwa i przewodów paliwowych. Kod błędu P zero dwa trzy dwa oznacza, że napięcie w obwodzie wtórnym pompy paliwa jest zbyt wysokie. Może to być spowodowane kilkoma czynnikami, takimi jak uszkodzona pompa paliwa, uszkodzony czujnik ciśnienia paliwa, uszkodzony regulator ciśnienia paliwa, nieszczelność w przewodach paliwowych, zwarcie w obwodzie. Objawy kodu błędu P zero dwa trzy dwa mogą obejmować trudności z uruchomieniem silnika, brak mocy, szarpnięcia podczas jazdy, zapalenie się kontrolki check engine. Aby zdiagnozować kod błędu P zero dwa trzy dwa, należy sprawdzić następujące elementy: pompa paliwa, czujnik ciśnienia paliwa, regulator ciśnienia paliwa, przewody paliwowe, obwód elektryczny. Naprawa kodu błędu P zero dwa trzy dwa zależy od przyczyny problemu. W niektórych przypadkach wystarczy wymienić uszkodzona część. W innych przypadkach konieczne może być przeprowadzenie bardziej złożonej naprawy. Jeśli masz kod błędu P zero dwa trzy dwa, zaleca się jak najszybsze skontaktowanie się z mechanikiem. Nie próbuj samodzielnie naprawiać problemu, jeśli nie masz odpowiedniej wiedzy i doświadczenia. Regularnie sprawdzaj stan układu paliwowego, aby uniknąć problemów w przyszłości. Kod błędu P zero dwa trzy dwa może być poważnym problemem, który może prowadzić do uszkodzenia silnika. Jeśli masz ten kod błędu, ważne jest, aby jak najszybciej skontaktować się z mechanikiem.
Kod P zero dwa trzydzieści dwa oznacza obwód wtórny pompy paliwa, obwód zbyt wysoki. Ten kod błędu wskazuje na problem z obwodem elektrycznym pompy paliwa, który może powodować problemy z uruchomieniem samochodu lub spadek mocy. Najczęstsze przyczyny kodu P zero dwa trzydzieści dwa to uszkodzona pompa paliwa. Pompa paliwa może ulec uszkodzeniu z powodu zużycia lub zanieczyszczenia. Uszkodzony przekaźnik pompy paliwa. Przekaźnik pompy paliwa może ulec uszkodzeniu z powodu przegrzania lub zwarcia. Uszkodzone okablowanie. Okablowanie pompy paliwa może ulec uszkodzeniu z powodu zużycia lub korozji. Niski poziom paliwa. Niski poziom paliwa w zbiorniku może spowodować, że pompa paliwa będzie pracować z większym obciążeniem, co może prowadzić do kodu P zero dwa trzydzieści dwa. Zanieczyszczenie filtra paliwa. Zanieczyszczony filtr paliwa może ograniczyć przepływ paliwa do pompy, co może prowadzić do kodu P zero dwa trzydzieści dwa. Najczęstsze objawy kodu P zero dwa trzydzieści dwa to problemy z uruchomieniem samochodu. Samochód może mieć problemy z uruchomieniem lub może w ogóle nie uruchomić. Spadek mocy. Samochód może mieć spadek mocy, zwłaszcza podczas przyspieszania. Szarpnięcia podczas jazdy. Samochód może szarpać podczas jazdy, zwłaszcza podczas przyspieszania lub hamowania. Zapalenie się kontrolki check engine. Kontrolka check engine może się zapalić, wskazując na problem z silnikiem. Aby zdiagnozować kod P zero dwa trzydzieści dwa, należy sprawdzić poziom paliwa. Upewnij się, że w zbiorniku jest wystarczającą ilość paliwa. Sprawdzić filtr paliwa. Sprawdź, czy filtr paliwa nie jest zanieczyszczony. Sprawdzić pompę paliwa. Sprawdź, czy pompa paliwa działa prawidłowo. Sprawdzić przekaźnik pompy paliwa. Sprawdź, czy przekaźnik pompy paliwa działa prawidłowo. Sprawdzić okablowanie. Sprawdź, czy okablowanie pompy paliwa nie jest uszkodzone. Aby naprawić kod P zero dwa trzydzieści dwa, należy wymienić uszkodzona pompę paliwa. Jeśli pompa paliwa jest uszkodzona, należy ją wymienić. Wymienić uszkodzony przekaźnik pompy paliwa. Jeśli przekaźnik pompy paliwa jest uszkodzony, należy go wymienić. Naprawić uszkodzone okablowanie. Jeśli okablowanie pompy paliwa jest uszkodzone, należy je naprawić. Żałać paliwo. Jeśli poziom paliwa jest niski, należy żałać paliwo. Wymienić filtr paliwa. Jeśli filtr paliwa jest zanieczyszczony, należy go wymienić. Jeśli nie jesteś pewien, jak naprawić kod P zero dwa trzydzieści dwa, skonsultuj się z mechanikiem.